Powiedzmy, że dzisiaj będzie film z serii jakieś tam moje wiejskie życie w wielkim mieście, ponieważ będzie to taki domowy vlog. Zrobimy sobie dzisiaj razem tutaj ser biały, zrobimy drożdżówki, może upiekę chleb, bo już zakwas mi się fajnie bąbelkuje. Myślę, że jest gotowy do użycia, ale zanim to, to pierwsze co to ser biały. I teraz tak, powiem Wam tak, że ja tutaj mam około pięć litrów mleka takiego prosto od krowy. No i to już nie jest mleko, to było mleko. Mieliśmy coś koło dwunastu litrów, resztę przerobiłam na śmietanę, na masło, a teraz tutaj to z siadłego mleka zrobimy sobie ser. Tak to wygląda. I pocieszę Was, że jeżeli nie macie takiego zsiadłego mleka i nie macie też dostępu do mleka krowiego, nic się nie dzieje, możemy zrobić w ten sam sposób też ser z mleka kupczego. A w jaki sposób, to tak szybko Wam powiem, że wystarczy, że kupicie najtłustsze mleko, najtłuściejsze mleko, jakie znajdziecie, czyli na przykład w Polsce to pamiętam, że było takie mleko trzy i dwa procent wiejskie z takiej z czerwoną zakrątką w białej buteleczce. I wlejcie to mleko do garnka, do baniaka, dodajcie do tego kubek zsiadłego mleka, zostawcie w temperaturze pokojowej na dobę, na dwadzieścia cztery godziny, no będziecie tam sprawdzać, jak to szybko się siada i będziecie mieć garść zsiadłego mleka, z którego w taki sam sposób, jaki ja dzisiaj, możecie sobie zrobić ser. A na dodatek, jeżeli nie macie i nie chcecie się w taki sposób bawić, to jeszcze inny sposób Wam powiem, który ja też nieraz robię. Zwykłe mleko kupcze, ale musi być to tłuste mleko. Wlewamy do garnka, też podgrzewamy i tam później kilka kropli soku z cytryny, kwasku cytrynowego bądź octu. Ocet niezdrowy, więc nie polecam, ale, ale też działa. No i później zetnie Wam się to, też wytworzy Wam się serwatka, zrobi Wam się ser w taki sposób, tylko że ten ser nie będzie takim typowym białym twarogiem wiejskim, tylko coś w stylu a la mozzarella, ale też i na kanapki, i na drożdżówki też się nada, bo w taki sposób też sama robiłam. Ale dzisiaj pokażę Wam najpierw, w jaki sposób ja robię z siadłego mleka. Będzie to to samo, co i moja babcia robiła i moja mama robiły, bo u nas były krowy. Pochodzę ze wsi, z województwa lubelskiego, jakby mnie tutaj ktoś pierwszy raz oglądał. Na bardzo wolnym ogniu podgrzewam teraz tutaj to i z, już mi się oddzieliła serwatka, już tutaj powstają skrzepy, które mm, wyglądają jak ser. Zmierzymy temperaturę. Chciałabym, żeby nie przekroczyła pięćdziesięciu stopni, ale tak mniej więcej czterdzieści pięć, coś takiego będzie idealne. Mamy trzydzieści osiem teraz, więc jeszcze trochę się będzie grzało. O, Mniej więcej po czterdziestu minutach podgrzewania wyławiam ten ser, nie odcedzam go tak bezpośrednio, bo garn jest za ciężki, ale tutaj wykładam na czystą ściereczkę. I wyciskam nadmiar serwetki. Mój orzeszek już wrócił ze szkoły. Pokażę Ci, jak zrobić domowe drożdżówki z tym serem, który jest teraz w lodówce. E, krok po kroku, tak na szybko, jak ja to zawsze robię. Jajka, wiejskie jajka też przywieźliśmy od Amiszów, e, trzydzieści sześć sztuk. I muszę powiedzieć, że nie ma porównania w ogóle absolutnie do tych ze sklepu. Nawet te, które tutaj czasami kupujemy, które się nazywają, nazywają się, nie wiem czy tylko z nazwy, czy naprawdę są organic, bo nawet żółtka nie są tak żółte jak w tych jajkach. Te dosłownie są pomarańczowe, zresztą zaraz Ci pokażę. Drożdżówki będą z brzoskwiniami. pięćset czterdzieści gramów mąki przesiewam, chociaż niekoniecznie, ale ja to przesiewam, żeby tak bardziej się spulchniła. Cukier ja sypię na oko, tak około stu gram. Do tego wbijam dwa jajka. dwieście pięćdziesiąt mililitrów ciepłego mleka. Dodaję szczyptę soli, siedemdziesiąt pięć gram roztopionego masła, dziesięć gram suchych drożdży. Dziewczyny czasami mówią, że też robią rozczyn z suchych drożdży, ja suszonych, ja natomiast tego nie robię, bo to jest taki już gotowy, że tutaj nie potrzeba, ale jeżeli chcecie, to róbcie sobie rozczyn jak najbardziej. Nie wiem, jakie jest wasze ulubione, ale moje ulubione to jest drożdżowe sto procent. Moje ulubione ciasto, lepszego nie ma. Będzie rosło godzinę. Obiadu robić dzisiaj nie muszę. Mam to szczęście, że wczoraj zrobiłam większą ilość sosu. Tylko jeszcze ziemniaki sobie świeże gotuję i będzie. Ser, który wcześniej zrobiłam, wygląda tak. Tutaj, wiecie co, ja sobie go nawet zważę, żebym wiedziała, czy wyszedł mi kilogram, ale myślę, że spokojnie. Jestem ciekawa. Miałam niecałe pięć litrów mleka. osiemset dziesięć gramów mi wyszło tego sera. Teraz pokażę Ci, jak przygotować nadzienie do drożdżówek, więc wezmę tutaj mniej więcej czterysta gramów sera. Do sera dodaję dwa żółtka. Dodam też olejek, olejek o smaku śmietankowym, bo taki mam, nie mam cukru wanilinowego. Trochę cukru. Już Jurek wraca, biorę się szybko za drożdżówki. Już chyba nawet słyszę, że zaraz będzie. E, zmieszczę siedem na tą blaszkę, no zaraz się okaże wszystko. Kruszonkę już tutaj mam gotową, będą z kruszonką. Idzie Jerzy. No.
Nie zdążyłam, haj!
Hi.
A tak się śpieszyłam.
Widziałem twój ten, już się nie mogłem doczekać, aż wrócę do domu.
Że z serem? A skąd?
No.
Ale wiedziałeś, że będą drożdżówki, czy nie?
Nie, tak, bo coś mówiłaś.
Okej, jak tam?
Jak to nam zasnęło. Dzień dobry wszystkim. Prysznic.
Dobra.
Wszystko w porządku?
Tak, um...
A u was wszystko w porządku? Super pomysł, żeby dać owoce, nie?
Mhm.
Good job, Margaret. Już się nie mogę doczekać.
Posmaruję jednak jeszcze brzegi jajkiem, ale to nie jest konieczne, bo będzie kruszonka to to. Jurek dzisiaj pracę wcześniej skończył, to chociaż mamy szansę, żeby zjeść razem kolację. Nierzadko to się zdarza, żebyśmy jedli wszyscy razem, nie? We trójkę w ogóle rzadko, raczej na tygodniu rzadko.
Na tygodniu rzadko.
Jedynie co to weekendy, niedzielę. My zawsze tak celebrujemy, że ten obiad musi być, ten biały obrus, wszystko. Mm, także dzisiaj fajnie. Mam też gołąbki, bo w niedzielę... Kiedy robiliśmy w niedzielę? Gołąbeczki? Chyba tak, jakoś tak, wydaje mi się. Także dzisiaj będzie do wyboru, do koloru.
Tak, w niedzielę.
Drożdżówki rosną. <laughs>
Mm. No.
Dobre, pyszne.
Mm. Niebo w gębie.
Mhm.
Naprawdę.
Wiesz co zawsze dużo robotę robi? Kruszonka.
Tak, to prawda.
Mhm. I lukier. A dobra, spróbuj ser.
Mhm.
Dojdź do sera. Dobry ser?
Mhm. Bardzo dobry. Nie wiem, czy takie w piekarni kupisz.
Mm, mm, mm. Mm, mm. <laughs> Chyba u Magdy Gessler.
Naprawdę.
Magda Gessler najwyżej.
Dobra, tam z Magdą Gessler, ja mam Małgorzatę Tomczak tu w domu. Magda Gessler, weź.
Nie, serio, są przepyszne, no.
Mhm.
Bo ten ser, ten olejek w ogóle, no.
Mhm.
Zróbcie dla swoich panów w domu, dziewczyny.
Mhm.
No, albo mężczyźni dla swoich kobiet też, żeby nie było, że ja tutaj generalizuję.
Tak. Pokochają was na wieki wieków.
I tutaj pewnie Was wszystkich zaskoczę, ale ten film będzie taki krótki. W następnym filmie widzimy się już niebawem. Będzie to normalny vlog, taki dłuższy, jak zawsze robimy z Jurkiem, z Emilką. Może gdzieś pojedziemy, może coś Wam ciekawego pokażemy, jakieś nowe miejsca, coś poopowiadamy. W ogóle jeżeli macie jakieś pomysły bądź miejsca, które chcielibyście z nami tutaj zobaczyć, to też dajcie znać w komentarzach, chętnie coś poczytam, bądź jakieś tematy, które mielibyśmy tutaj poruszyć. Jeden pan tutaj e, powiedział i zasugerował, żebyśmy się odnieśli troszkę do kosztów życia tutaj w Stanach, takich e, normalnych, przyziemnych, dziennych wydatków, jak e, na przykład na samochód, na takie inne sprawy. Więc e, myślę, że coś takiego z Jurkiem tutaj też nagramy i poruszymy takie kwestie. Dzisiaj natomiast chciałam pokazać e, tylko ten ser i drożdżówki i na tym się bardziej skupiłam, także mam nadzieję, że jeżeli będziecie chcieli, to skorzystacie z tego przepisu. Wrzucę też to oczywiście na shorts, po to, żeby mm, były też z tego dwa osobne krótkie filmiki, bo wiem, że nie każdy tutaj te filmy ogląda. Są ludzie, którzy oglądają shorts, ale na przykład nie wiedzą o kanale YouTube, a są ludzie, którzy oglądają YouTube, a nie wiedzą o tym, że też czasami wrzucam shortsy. Także dziękuję Wam za oglądanie, życzę Wam wszystkiego dobrego, no i do następnego. Pa!